Witajcie, dzisiaj sobie sprawdzimy wydajność klimatyzacji. Nabiłem dzisiaj właśnie układ cały. Wina jednak leżała w tym osuszaczu. Po wymianie tego osuszacza klimatyzacja zaczęła działać poprawnie. Co prawda no było troszeczkę mniej czynnika, ale ten pan, który nabijał tą klimatyzację, powiedział, że powinna spokojnie działać, bo tutaj do tego układu wchodzi 500 gram, a było 400, także przy ubytku 100 gramów powinno i tak działać. No ale sprawdzimy sobie, no tutaj w pomieszczeniu mamy teraz 34 stopnie. Mam tutaj pirometr, sobie sprawdzimy. Jest dosyć ciepło. Włączymy sobie klimatyzację i zaraz zobaczymy, co się tu będzie działo. Samochód jest dość rozgrzany, ale już powinno zacząć działać. No, temperatura bardzo ładnie nam spada. Zobaczymy, do jakiej wartości spadnie. Już mamy 8 stopni.
Mamy już poniżej 5 stopni. Cały czas nam spada. Także jest, zaraz zobaczymy za chwilę. W pomieszczeniu, teraz w aucie mamy 15, 16. No to już mamy 3 stopnie, nawet już poniżej 3 stopni, 1 stopień. Także jest bardzo dobrze. Mamy nawet 0. Zależy w którym punkcie badamy. Jak widzicie, nawet do minus 1 dochodzi. Także jest wszystko w normie.